Mamy wtorek, dziś dzień wigilijny. O, tu takie ładne choinki, prezenty, świecidełka. A idę się na puszki przejść. Zobaczymy, co dzionek przyniesie. Na razie jest normalny dzień, po południu Wigilia dopiero. O, coś ostro się gubi. O, dobra. Idziemy się przejść szybkie kółko. Wracać do domu, szykować na Wigilię wszystko, sprzątać, gotować. Bo żona w pracy i sama się nie wyrobi. Ceny paliwa takie o tutaj. Karetka krąży. Myślałem, że to policja jedzie, ale to karetka. Nie jest zimno, ciepło na Wigilię 24 grudnia to jest bardzo ciepło. Śniegu zero na święta. Marnie bez śniegu. No ale co zrobić, nikt nic na to nie poradzi. No. Idę się przejdę do parku alejkami. Coś będzie, to będzie. Nie, no to trudno. Ale myślę, że coś się znajdzie zawsze. I później wracać, brać się za robotę. Dobra, chwilowa pauza, bo tu nic ciekawego. Tu w Pułtusku takie budki porozstawiali, jak co roku, z fajerwerkami w dzień sprzedają. Co roku są takie budki po Pułtusku porozstawiane. A ja idę dalej, na razie żadnej puszki nie ma. Na tym odcinku rzadko kiedy coś jest. Zobaczymy dalej w parku. Jestem już w parku. Zobaczymy, co tu dziś znajdziemy. Czy cokolwiek w ogóle będzie. Zaczynamy pierwszy koszyk. Jest coś, jest coś.
Jedna. Jest i druga. I trzecia. I po Tigerze czwarta. A jest jeszcze jedna. Jest i piąta. Po energetyku. No i dobra. 5 sztuk na początek. Idziemy dalej. A więc na pusto już nie wrócę do domciu bez puszek. Troszkę jest. Tu zaświecimy. Jest coś. Po kuflowym, ale aluminiowa. Teraz są też aluminiowe po kuflowym. Dobra, idziemy dalej. Tiry jeżdżą sobie. Jeden, tu następny jedzie. A tutaj pusto. Puściutki kosz tam był. Dlatego już nie świeciłem, bo było widać. Tu jest kolejny. Przyświecimy. Po wódce tylko butelka. To nie dla nas. Chyba żeby doskupywać w dobrej cenie, to będziemy zbierać. No co, wezmę i wrzucę w drugie miejsce, to bez sensu. Tutaj mamy coś. Nie mamy nic ciekawego. I tu jeszcze dwa kosze. I park będzie z głowy. Tutaj nic. Puściutko. Jeszcze tego zobaczymy. Przyświecimy. Jest coś. Jest jedna coś. Jedna druga. Dwie są. Popatrzę jedna. A tutaj Argus Lidlowy. I setki same jakieś, dwusetki. I wrócimy się tędy, zejdziemy po schodkach. W niedzielę nie byłem na puszkach na mieście, bo chciałem trochę odpocząć, bo w sobotę w pracy byłem.
I wczoraj byłem, dzisiaj dopiero wolne. Też raz, dwa trzeba obejść, iść do domu. Robić co trzeba. Po południu Wigilia. Wiadomo, trzeba spędzić normalnie. Przyświecimy tutaj. Ale tu nic nie ma ciekawego. Idziemy dalej. Tu coś mamy? Nie mamy. Pojemniki z piaskiem stoją, ale nie wiem, czy się przydadzą w tym roku. Bo jak będzie taka zima cała, no to słabo to widzę. No i jesteśmy na mostku, ładnie rozświetlony. Tylko te światełka wszędzie, choinki, światełka, stroiki przypominają, że są święta. Bo śniegu nie ma, to tak słabo. Idziemy, tutaj się przejdziemy. I chyba będę wracał do domu. Nie ma co długo łazić. Przez święta też nie będę chodził na puszki, bo to troszkę nie pasuje. Gdzie. Jakbym faktycznie nie miał na chleb w ogóle, no to bym już poszedł, ale się pracuje, to na ten chleb jest zawsze. Coś mamy jedno. Zabieramy to jedno do kolekcji. Opa. Wyłączamy latarkę, idziemy dalej. Kolejny koszyk. A, tu pusto. Słaby koszyk. Kaczki pływają czy nie pływają? No, nie widać kaczek. Gdzie indziej popłynęły pewnie. Mało wody w kanałku. Tutaj zaświecimy. Też pusto. Jeszcze śmieci nie zbierali dzisiaj, bo to za wcześnie.
Gdzieś teraz jest wpół do szóstej, pewnie coś takiego. Nie patrzyłem na zegarek, ale po piątej wyszłem. Tu przyświecimy, też pusto. A może i zbierali, bo to święta, może wcześniej zaczęli, o czwartej. Żeby wszędzie pozbierać, poczyścić. Może i tak być. Ale sprawdzimy jeszcze tutaj. O, tu coś jest. Jedna. Jedna. Jest i druga. Jest i trzecia. Jeszcze coś? Już chyba nie ma. Idziemy dalej. O la la. Oj, ostrość się gubi. Chwilę się zatrzymać. Dobra, złapało, idziemy dalej. Dla telefonu przychłodno widocznie. I coś mu się dzieje. Tutaj jedno widzę. Jedna jest. Drugą widzę chyba, nie wiem, czy ją wygrzebię. Mamy. Całkiem, całkiem się zapowiada. W miarę ciepło, ptaszki ćwierkają. Jak na wiosnę. To i puszki są co nieraz. Mega dużo nie ma może, ale tu jedna, tu dwie, tu trzy. Prezent się świeci. Już widzieliście go, kto oglądał. Ale pokazać nie zaszkodzi, może ktoś nie widział. Tu zaświecimy, tu jakieś folie, tylko tu nie, folii nie zbieramy. Po co mi folię? Co ja z tą folią zrobię? O, pokażę wam, że kret tu kopią. Tutaj po kolei kretowiska, znaczy, że będzie ciepło. A krety kopią. Tu zaświecimy teraz. O, Tatrę widzę. O, jest Tatra, niedopita jak zwykle. I jeszcze coś tam było. O, da, muszę sięgnąć. Znowu dwie mamy. Jeszcze jedna jest. Mamy trzy już. Całkiem, całkiem. Słychać jakieś butelki, chyba jeżdżą, zbierają. Ale niech się zbierają. Oni robią swoje, ja robię swoje.
Jeszcze zajrzę do tego, chyba będę się wracał. Nie będę szalał, trzeba iść do domu porobić. Samochody już jeżdżą, ludzie wstają. Tu coś jest, nie ma nic. No i dobra, wracam się. A, jeżdżą, dobrze mówiłem, że już jeżdżą, zbierają. Gdyby śnieg był, to ładniej by to wyglądało, ten prezent. Wiadomo. Ale już starczy o tym śniegu. Jeszcze nie raz powiem, ale postaram się skończyć na razie. Tutaj pusto. To był ostatni kosz. No i wracam się tędy alejkami. Woda spokojna, kaczek nie ma. Może jak się rozwidni, to prędzej tu będą. Na dużo narew może popłynęły. Troszkę puszek jest. Ja wiem, ile to może być, około 15. Taki szybki spacerek, szybkie kółko. I zawsze wpadło parę. U siebie w śmietniku kilka znalazłem. Oto ze 20 będzie. Tak szybko licząc. Dobra, chwila pauzy, bo tu już puszek nie będzie na razie. Zajrzymy jeszcze tutaj, mamy koszyk. Zaświecimy. Nie ma nic, już jeździli tutaj. No jest to trudno, no. Ale tam coś się świeci dalej. Zobaczymy, co to jest. Czyżby to puszka, czy to nie, butelka. Niestety setka. Dobra. Wracamy się, idziemy tu po schodkach sobie. Do góry przez park, wracamy do domu. Ciepło jest, bym pochodził dłużej, żeby to normalny dzień był. Bym miał czas, to bym obszedł spory, większy kawałek.
Ale niestety są rzeczy ważniejsze. Są ważne i ważniejsze. Więc trzeba to podzielić trochę. Puszek nazbierałem. Teraz trzeba zająć się w domu. Dobra, chwilowa pauza, bo tutaj to już byliśmy. Idę sobie dalej główną ulicą. Po chodniczku dreptam. Ale puszeczek tu nie widać. Posprzątali. Śmieci też nie widać. Dobrze, czysto na święta. Zaraz tu skręcam w lewo sobie. I już niedaleko moje bloki. Puszka? Nie, nie puszka. Przechodzimy przez pasy i idziemy sobie tutaj. I zbliżam się do domku. Końcówka trasy. Tu, tak jak mówiłem, to drogę rozwalili na zimę. <coughs> Ciekawe, kiedy to dokończą. Czy na wiosnę się wezmą w ogóle za to, bo tam następną rozbabrali. Ale tu widzę puszkę jeszcze. <coughs> Puszeczka. Ale niech samochód przejedzie. Dobra, pojechał. Niech se jedzie. Tu ktoś idzie, się patrzy, ale się patrzy. Jego problem.
Szczerze to już trochę mniej zwracam uwagę na ludzi, że tak się patrzą. Nagrywam i tyle. Ale ludzi nie nagrywam oczywiście. Jakby ktoś pozwolił, no to co innego. Dobra, będę kończył. Dziękuję za oglądanie. Szybkie kółko zrobione. Dużo zdrówka Wam życzę. Zostawcie suba, łapkę w górę, piszcie komentarze. Cześć.